I nas chyba widać. I chyba słychać, założę okulary. O, teraz będę przystojniejszy.
Przecież nie ma słoneczka.
Ale będę przystojniejszy.
Jesteś w cieniu, w lesie.
Daj spokój. Daj spokój. Daj spokój, nie zaczynaj. Nie zaczynaj, oni patrzą. Już patrzą tak swoją drogą.
Tak? No to mów coś.
Tak, patrzą. Mówię coś. Ale co mam mówić? Ja się wstydzę. Ja jestem wstyd.
Tak, ty się wstydzisz. Z naszej dwójki to on się właśnie mniej wstydzi, także nie wierzcie mu.
Dobra. Słuchajcie, wróciliśmy. Tak całkiem poważnie. Drobne problemy techniczne już na dzień dobry. Zepsuł się selfie stick, telefon się przegrzał, przestał nagrywać. Pies postanowił.
Także jak na pierwszy filmik to wszystko. Wszystko było na nie.
A to tak, ale u nas tak będzie.
Dzisiaj jest dzień na nie.
U nas tak niestety będzie. My jesteśmy tacy chaotyczni, ale może w tym nasza natura? Może w tym nasz urok, właśnie nie umiem słowa znaleźć.
Nasz urok.
<laughs> Także moi drodzy, oficjalnie się z wami witamy. Dzień dobry. To jest Agnieszka.
Miło mi, to jest Maciek.
Tak, tak mówią. Także siemanko.
A gdzieś tam jest nasz pies Pixel.
Tam gdzieś jest, o zobaczcie, tu skorzystam z selfie sticka.
Tam. Tam taki ogon taki.
Tu, tam gdzieś jest, tam jest, nie widzę na tym kącie.
O, idzie, idzie.
O, tam gdzieś biega. Także tam jest właśnie ten nasz Pixel. Jak chcecie nas zobaczyć z bliska,
O, proszę, możecie zobaczyć teraz. Piksiu, Piksiu, uśmiechnij się do kamery.
także tu jest nasz Pixel. Podróżujemy z reguły w trójkę. A jak chcecie nas szczegółowo zobaczyć, zajrzyjcie do nas na Instagram, na odludki i tam zobaczycie, poznacie nas troszeczkę lepiej. Możecie o nas poczytać, zobaczyć nas z bliska. No dobra, ale powiedzieliśmy o podróżowaniu, więc o czym będzie ten kanał? To może coś żona powie, bo ja to tak cały czas gadam. Właśnie, bo to jest moja żona w ogóle, bo nie powiedziałem o tym.
Nie. <laughs> Dobrze, dobrze, że powiedziałeś.
To jest moja żona, moja prywatna żona i w ogóle. Także może ona coś powie, żeby nie było, że tylko ja gadam.
Ale ja się wstydam.
A już to mówiłaś, to już nie.
Ja, wiesz, ja muszę się oswoić.
Nie, no już daj spokój. To już mówiłaś, że się wstydzimy, oni już wiedzą. Już będzie tylko lepiej. Także teraz powiedz, o czym będzie kanał.
Mówisz z każdym...
Że to był twój pomysł zresztą.
To nie był mój pomysł.
Oczywiście, że to był twój pomysł.
To teraz będzie problem.
No to skąd to się wzięło? Przyszłaś i powiedziałaś, żebyś chciała je nagrywać.
Nie, zaczęło się od tego, że ostatnio byliśmy właśnie na wyjeździe. Pikselku. Na wyjeździe w Opolu i dwie osoby zwróciły nam uwagę, że może byłoby fajnie, jak zaczęlibyśmy coś nagrywać, opowiadać o naszych podróżach.
Więc nagrywamy.
Więc
Podróże małe i duże. Jak widzicie dzisiaj tak totalnie na spontanie pojechaliśmy do lasu, bo jest 30 stopni i poszliśmy wyprowadzić na popas naszego psa. Czemu na popas? Bo widzieliście już pewnie w przebitkach nasz pies,
nasz pies.
Pixel, że Pixel uwielbia jeść trawę, właśnie się tutaj pasie. O tutaj, patrzcie.
Tak.
Właśnie tak wygląda pies na wypasie. Korzysta z każdej wolnej chwili, żeby pojeść trawy.
Także zabraliśmy go, żeby się wylatał, najadł trawy.
Tak.
No i tyle. I co? No i jest fajnie. I jest fajnie. Także będziemy się z Wami chcieli dzielić materiałami z dalszych i bliższych podróży. Myślę, że na razie tych bliższych będzie więcej, aczkolwiek zbliżają się wakacje, zbliża się fajny trip, ale o tym jeszcze Wam nie powiemy. O tym jeszcze troszkę zostawimy. W ogóle fajnie, fajnie, że ten YouTube wjechał, bo przynajmniej raz mogę sobie pogadać i nie muszę się pilnować tego, że no, bo to będzie za długie, tylko muszę się martwić, że dobrze by było, żeby to długie było, nawet takie, <laughs> nie?
Musisz...
Żeby ten odcinek jakoś tam był.
No tak, no. Bo to nie mają być żadne shorty ani nic, tylko jakaś taka...
No tutaj ten... Shorty, nie mam shortów, mam krótkie spodnie, ale nie shorty.
No masz shorty.
A to też jest taka moja przypadłość, takie dziwne poczucie humoru, więc tego też będzie sporo na tym kanale, stety, niestety.
Także będziecie się musieli do tego przyzwyczaić.
Tak, także jak chcecie nas oglądać, to musicie się do tego przyzwyczaić. No i tak to jest, no i co? Piksiu, szybko! Przede wszystkim, ale nie mówcie jej, że wam powiedziałem. Aga przede wszystkim sprawdziła, że dobrze wygląda na kamerze. Omówiła ze mną wszystkie kwestie techniczne, z których kątów mam ją łapać. A propos kątów. Wpadnie czy nie wpadnie? Nie, nie wpadła. <laughs> Także omówiła ze mną wszystkie
Cisza.
aspekty, z której strony mogę ją łapać, więc możemy na spokojnie teraz wszystko omówić. Tylko ją dogonię, bo uciekła specjalnie, żeby nie być w kadrze.
Nie uciekłam, tylko pilnuję psa, bo jak dobrze wiesz, nasz pies lubi się kąpać.
Pilnuję psa, bo lubi się kąpać, lubi się tarzać w niektórych substancjach.
Tak. Błoto nie jest mu straszne i nie tylko niestety błoto.
Nie tylko niestety błoto, dokładnie, także. No ale co zrobisz, no taki psa urok. Także na spokojnie już zupełnie, troszeczkę więcej o nas. Jak już wspomniałem wcześniej, jesteśmy małżeństwem od lat dobrych paru, a nie mamy dzieci, dlatego no, mamy psa, to może wystarczy. I jak podróżujemy? Podróżujemy w różny sposób, podróżujemy po kraju, podróżujemy za granicą na dłuższe, krótsze wyprawy, a te dłuższe spędzamy w bagażniku. W bagażniku pod namiotem.
Znaczy, głównym środkiem transportu jest samochód.
Samochód osobowy kombi, w którym mieszkamy, jeździmy, śpimy, jemy, wszystko co się da, łącznie z tym, że się kąpiemy, a myślę, że to będziecie kiedyś mieli okazję zobaczyć, to obok samochodu dokładnie.
Śpimy, jemy. Znaczy, to obok samochodu, obok.
Także to też pewnie będziecie mieli okazję zobaczyć, jak wygląda taki prysznic w samochodzie. Cicho, Piksiu! Także ten samochód nam służy do wszystkiego. Jak mamy ochotę na super wygodną noc, to rozkładamy namiot.
Tak, tacy jesteśmy tacy dziwni, ale dzięki temu możemy sobie przemierzać Polskę, przemierzać Europę. Na razie w sumie chyba Polskę i Europę samochodem, nie? Tak.
Tak, tak.
Tak, także zdarzało się już z plecakiem gdzieś w Tajlandii, gdzieś po takich dalszych krajach, ale samochodem na razie Europa i nie wypuszczamy się dalej. Może jak kiedyś kamperka kupimy,
Może jakaś Afryka, Maroko.
jakaś Afryka, Maroko, dokładnie, gdzieś tam popłyniemy promem i wypuścimy się trochę dalej. Ale to myślę, że to jak już będziemy sławnymi youtuberami, nie? To wtedy
Przepraszam Was na moment, ale muszę...
pies postanowił się chyba okąpać. Czekajcie, drugi przypadek, zobaczymy.
Nie, nie ma wody.
Druga sposobność, żeby sprawdzić, czy Aga się okąpie.
Nie, nie okąpię, bo nie ma wody.
O, nie wpadła, nie okąpała się.
<laughs> Ej! Brudne łapki!
Także tak to wszystko wygląda, moi drodzy.
Chodź, brudna łapko.
Tak jak mówię, dużo informacji, czasami może chaotycznie, a ten kanał będzie trochę chaotyczny, bo jak próbujemy to wszystko poukładać, to wychodzi to sztucznie, się stresujemy.
Znaczy my tak na spontanie, także wiecie.
Całe życie na spontanie, dosyć impulsywne decyzje na różne tematy.
Tak.
Także zwłaszcza podróży, czasami zakupów, na przykład kupiliśmy z dnia na dzień kamerę GoPro, do której już podchodziliśmy.
Zwłaszcza podróży. Tak.
To będzie trzecie podejście. Szczerze nienawidzę tej kamery.
Szczerze, w zeszłym roku ją sprzedał, a w tym roku kupił kolejną.
Sprzedałem. Sprzedałem dokładnie. Sprzedałem jakoś w zimę. Sprzedałem GoPro 7. Kupiliśmy GoPro 9. I myślę, że dalej szczerze będę nienawidził. No ale to jest jedyne rozwiązanie, jeżeli chodzi o tematy związane z wodą. Gdzieś tam tematy takie, gdzie nie możemy zabrać telefonu, gdzie nie możemy kręcić komórką. Także niestety musiałem się przekonać. Nabyliśmy drogą kupna. No i zobaczymy jutro.
Jutro będziemy testować.
Dokładnie, jutro pierwsza próba. No to powiedz, gdzie jutro jedziemy. No powiedz.
A nie no, od razu mamy powiedzieć.
No powiedz, no jak zaczęłaś, no tak, no powiedz im.
Jutro, pierwszy raz w życiu, będziemy pływać na tak zwanych supach na Jeziorze Żywieckim.
Czyli stand-up paddle, taka duża deska pompowana z wiosłem.
Tak, zapisaliśmy się na tak zwany substart, czyli godzinna czy półtoragodzinna lekcja pływania na supach.
No i będziemy próbowali swoich sił. Spróbujemy się nie utopić. No bo jak mamy prowadzić ten kanał, to się nie możemy utopić, prawda?
No nie, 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 no głupio by było jeden odcinek i co? Chociaż
Co znaczy chociaż? Wiem, że jestem ubezpieczony, ale daj spokój.
ja też jestem ubezpieczona.
<laughs>
Ale tak łatwo się nie oddam i nie poddam.
Nie poddasz się tak łatwo, dobrze. Także zobaczcie, mamy takie przepiękne okoliczności przyrody nieopodal domu. I jak nie wiemy, co ze sobą zrobić, jak mamy jakieś plany całodniowe że i musimy gdzieś coś wyskoczyć, pozałatwiać, mamy tylko chwilę, to wyskakujemy sobie tutaj w takie okoliczności. Spacerujemy, pies się wybiega.
Tak, mamy swoje ulubione kółko, więc wiemy, ile czasu mniej więcej nam to zajmie. Tu jakieś sierści.
Także próbujemy upchnąć gdzie się da. No właśnie, jeszcze o tym psie, nie? Bo tutaj tak nam się szwenda cały czas.
Gdzie nam się szły?
On tam się gdzieś szwenda.
Pikselku? Aha, futerko właśnie zauważył.
Futerko wywąchał, on uwielbia zapachy.
O, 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 o. Piksiu! Nie!
Tak, dokładnie tak wygląda <laughs> nasze życie.
Siuch! Poszedł! Poszedł, zostaw te futerko!
Tak, lubi się tarzać, wyczuł zapach, jakiś futerko zwierzątka. Tu chyba będzie drugie.
Dobrze, że w futerku.
Także tak,
Wierzcie nam.
futerko to pół biedy.
Piksiu, chodź.
A skąd się wziął z nami Piksel? Jak już tak rozmawiamy o nas, to skąd się wziął Piksel?
Skąd się wziął Piksel?
Skąd on się wziął?
Piksel?
No?
Piksel to była szybka decyzja. Zajęło nam to jedno popołudnie. Właściwie to jedno niedzielne popołudnie, będąc na wycieczce w Kłodzku.
Znaczy w sumie ta decyzja trochę przyszła sama. To tak nie było nawet, że myśmy ją podjęli.
Znaczy Piksel sam przyszedł.
To było tak, że zadzwoniła koleżanka, że Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami ma psa i komuś go musi dać.
Znaczy no. I potrzebny jest dom tymczasowy.
Dom tymczasowy. I generalnie nie mieliśmy za bardzo czasu na decyzję. Stwierdziliśmy ok. I od tego ok minęły już dwa lata, no.
2 lata. 2 lata. W czerwcu były 2 lata.
W czerwcu były 2 lata, jest z nami Piksiu 2 lata. On sam ma koło 7, bo niestety jego poprzedni właściciel nie bardzo był w stanie powiedzieć, ile on ma lat. Nie bardzo był w stanie czegokolwiek powiedzieć, bo generalnie był w takim stanie.
Tak, Piksel jest zabrany z interwencji.
Także pan z problemem alkoholowym więcej już go nie będzie głodził, więcej nie przetrąci mu biodra.
Tak.
No tak jest, tak jest. Także teraz jest z nami od 2 lat, podróżuje, zwiedził już Rumunię, Węgry, był na Słowacji, w Czechach.
Tak. Ten pies zwiedził więcej niż niektórzy ludzie.
Tak, także a w tym roku będzie jeszcze dalej, także uwielbia się wylegiwać na plaży, kąpać w wodzie różnie. Ma takie masochistyczne podejście, lubi na przykład się kąpać w wodzie, jak jest bardzo, bardzo zimno, na przykład jak jest lód, lubi wpadać do wody, ale jak jest tak ciepło, wtedy kiedy my się lubimy kąpać, to on wtedy nie lubi.
Woli morsować.
<laughs> Także
Ja myślę, że on się po prostu boi fal.
on się boi tak, nie ma fal, jak nie ma fal, to on wtedy Pływał, uwaga, bo wejdę w krzaki z telefonem. Aga powiedziała, że inaczej musimy kamerę trzymać bez malutka.
Ale nie tak, wiesz, spod biustu znowuż, bo teraz to mi dziurki w nosie będzie widać.
Także teraz myślę, że taki <laughs> widok jest bardziej komfortowy.
No, widzicie, co ja z nim mam?
Wprawdzie będę się musiał schylać. Będę się musiał, no mam za krótką rękę, musisz mi kupić dłuższy kij.
Przekichane.
Także, o, patrzcie, o tak bym musiał chodzić.
Poczekaj, bo nasz pies się pasie znowu.
Pies się zatrzymał na wypas.
No bo to jest pies na wypasie, no.
Na wypasie, tak. Także musimy zmienić kąt. Nie wiem, żono, taki kąt. Ciężko powiedzieć, czekaj, a może taki kąt zrobimy?
Dobrze, no spróbujemy.
Poczekaj, patrz. Tak. Może tak to zrobimy? Nie, tak nie. No tak.
O, nie, bo teraz głowę ci obcina. Nie, nie.
Znaczy wiesz, no żadna strata dla kanału, nie?
Och, jeju.
Także myślę, że bez tej głowy będą <laughs> większe zasięgi.
<laughs> Nie no, głowa ci się przyda, no.
No nie, no ty musisz trzymać. No ewidentnie ty musisz trzymać, tylko...
No dobra, no to daj, ja spróbuję, no. Dobrze, no.
No nie, no to ja muszę iść za tobą, tak o.
O, no, o.
O, teraz jest super, no.
Teraz jest idealnie.
Także będziemy chodzili tak gęsiego. I teraz jest idealnie. Dobrze, że mamy mikrofony.
<laughs>
Także o czym mówiliśmy? Mówiliśmy o Pixelu. Także od 2 lat jesteśmy jego...
Nieodłącznym członkiem naszej rodziny.
Tak, jesteśmy jego szczęśliwymi przyjacielami.
Tak.
Nie wiem, kto jest bardziej szczęśliwy, ale on chyba jest szczęśliwy, zwłaszcza jak nas o 6 rano budzi. Także, no co zrobić, co zrobić? No trochę jak z dzieckiem.
Gorzej niż z dzieckiem.
Nie mamy dzieci, to mamy psa, więc ale to tak jest, no. Także, ale zobaczcie, teraz ona niesie kijek i nic nie mówi. I tak będzie cały czas na kanale. Ona się będzie wstydać.
Przez większość czasu. Większość.
No dlatego widzicie, otworzyliśmy kanał, bo na Instagramie, mimo tego, że prowadzę kilka kanałów, to na Instagramie się wygadać nie mogłem. A pisanie już mi frajdy nie sprawiało. Także, o, patrz, jakie piękne ujęcie, no, cudownie. Pod te słońce i mnie nie widać, jest super.
No teraz też nie będzie widać. O, teraz cię widać.
Także
Trzymaj. <laughs>
jest super.
Bo jednak ty musisz trzymać. Jesteś lepszy w trzymaniu.
Tak? No co ja ci poradzę. Co jeszcze chcesz powiedzieć widzom? Teraz ci tak potrzymam.
Nie wiem, a co, o czym jeszcze możemy powiedzieć widzom, tak na wstępie, no.
No nie wiem, to pierwszy odcinek. Ciężko powiedzieć.
Ciężko, no właśnie ciężko powiedzieć, no.
Ciężko powiedzieć. Głupio się czuję idąc lasem z kijem, z kamerą. Czuję się trochę taki japoński turysta.
Snapshot.
Tak, take a snapshot. Please take a photo. Także czuję się troszkę jak japoński turysta. No ale cóż, no podjęliśmy jakąś decyzję. Tak myślę, że tak teraz będzie wyglądało nasze życie, nasze podróże. Obiecałem sobie, że w tym roku na wycieczkę,
Na naszą podróż właściwie.
na naszą podróż nie zabieram sprzętu elektronicznego, że nie zabieram komputera.
To było zanim podjęliśmy decyzję, że ten kanał w ogóle będzie.
Tak, miałem wziąć tylko aparat, też się nad nim wahałem. Miałem wziąć tylko i wyłącznie aparat, porobić jakieś tam foteczki. Miało być fajnie, no a teraz będzie fajnie, bo muszę
Wszystko inne.
zabrać GoPro, muszę zabrać komputer, dyski, drona, <laughs> aparat.
Dobrze, ale no.
Czyli to, co w sumie nosisz zawsze.
Tak, także jakieś takie 10-15 kilo sprzętu znowu będzie do noszenia. No ale co zrobić, nie? Całe życie to wiecie, no. No wiecie, nie? No.
No wiecie.
Wiecie, nie? Wiecie.
Co? O co chodzi znowu?
No nic nie zrobisz.
O co chodzi?
Nic nie zrobisz.
Co zrobisz, jak nic nie zrobisz?
Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Także już mamy kolejne wejście po 3 minuty, prawie 4. Myślę, że powoli.
No to jakiś filmik z tego będzie.
Tak, myślę, że jakiś filmik z tego będzie, jakieś tam przebitki porobimy. Kompletnie nie mam doświadczenia w tworzeniu wideo. Gdzieś tam z dronem coś z drona coś tworzyłem coś z tego znienawidzonego GoPro, ale nigdy to nie było gadane, nigdy to nie było tam powyżej.
I nigdy nie było udostępniane na YouTubach, więc
Tak, także nigdy nie myśleliśmy o tym w jakikolwiek sposób poważnie. No więc jest ciekawie. No jest ciekawie. Nowa przygoda, nowe wyzwania. Jest ogólnie sympatycznie. Ale jak tak patrzę, to mamy, tak jak mówię, mamy kolejne wejście już koło 4 minut. Także myślę, że będziemy powoli zmierzali w stronę końca. Zwłaszcza, że jeszcze muszę to obrobić, wrzucić,
zmontować, obciąć, przyciąć. Wiecie, jak to jest.
zmontować, obciąć, przyciąć, ocenzurować.
Tak.
A biorąc pod uwagę, że dawno tego nie robiłem, to no to może być niełatwo. Także wczoraj robiliśmy pierwsze podejście do Reelsów na Instagramie.
Tak, to dla nas też coś nowego.
Takich gadanych, gdzie próbujemy Wam przekazać trochę wiedzy, trochę jakiejś inspiracji.
Tak, no bo musimy powiedzieć, że nie będziemy tylko pokazywać naszych podróży, ale będziemy też chcieli Wam pokazać takie małe weekendowe wycieczki. Gdzie warto, po co.
To już mówiliśmy.
Kiedy to powiedziałeś?
No mówiłem to na początku.
Tak.
Także obserwujcie na Instagramie, będzie seria Odludki inspirują,
Uczą.
Odludki uczą. Znajdziecie tam na razie informacje na temat wywozu psa za granicę i przywiezienia go bezpiecznie z powrotem, bo to jest chyba ważniejsze.
Znaczy bezpiecznie, bez komplikacji na granicy.
Bez komplikacji celnych, także macie tam pełne informacje. A tymczasem myślę, że powoli zakończymy, tym bardziej, że jadą ludzie, a my się...
Na szczęście nie w tą.
Nie, nie w tą stronę?
Nie.
A to nie musimy się wstydzić, nie musimy się kitrać, także no tak będzie, no.
Nie musimy się kitrać.
Spodziewajcie się, nie będzie cięć.
Spodziewajcie się niespodziewanego.
Dokładnie, nie będzie nie wiadomo jakich cięć, nie będzie cudowania. Jak wyjdzie, tak wyjdzie, no i co? Jak próbujemy to spisać wszystko, to wychodzi sztucznie. A jak gadamy głupoty, to przynajmniej to jesteśmy my. No i tyle, no. Będzie dużo przekomarzanek, dużo spierania, bo ona zawsze wie najlepiej.
No przecież.
No przecież, no widzicie. Także jak to wiadomo, ostatnie zdanie należy do mężczyzny, brzmi ono tak, kochanie, masz rację.
O to.
Także tak to u nas jest. No i żeby nie powiedzieć no i co, bo ja wszystkie filmiki kończę no i co. Żeby nie powiedzieć no i co.
To powiemy tylko, subskrybujcie nasz kanał.
Dokładnie, pierwszy raz na tym kanale padło to słowo subskrybujcie, naciśnijcie tam ten dzwoneczek na dole.
Padło to słowo! <laughs> Polaj.
Polajkujcie, Boże, jeszcze nie wiem, co tam można zrobić.
Tak.
Myślę, że nauczę się, będą się tu pokazywały na dole te wszystkie dzwoneczki, te wszystkie cuda. Na razie chcemy te guziczki, będziemy mówili, że to było w tym filmie, w tym filmie, ale na razie, no, w związku z tym, że to jest pierwszy film, no to nic nie będziemy mówili, także.
Tak, będą jeździć te guziczki i tak dalej.
Także no co mamy mówić? Pożegnamy się w takim razie i do następnego odcinka.
Trzymajcie się.
Pa!